Nigdy nie zapomnę tego dnia, gdy dowiedziałem się o śmierci mojej sąsiadki Heleny. 72-letnia kobieta, pełna życia i energii jeszcze poprzedniego wieczoru. Odeszła nagle rankiem następnego dnia. Nie było żadnych oznak choroby, żadnych symptomów, które mogłyby ostrzec ją lub jej bliskich. Pamiętam, jak stałem w kuchni, trzymając telefon przy uchu, gdy jej córka przekazała mi tę wiadomość. Czułem, jak moje serce przyspiesza, a po plecach przechodzi dreszcz. Przecież jeszcze wczoraj rozmawialiśmy przez płot, planowaliśmy wspólne sadzenie kwiatów w ogrodzie, śmialiśmy się z żartów o naszym wieku. To właśnie wtedy zacząłem zastanawiać się nad kruchością życia, szczególnie w naszym wieku. Mam 68 lat i zawsze uważałem się za osobę zdrową, aktywną. Ale czy na pewno? Czy nie popełniam codziennie tych samych błędów, które mogą niepostrzeżenie odbierać mi cenne lata życia? Wówczas jeszcze nie wiedziałem, że ta tragedia zapoczątkuje moją osobistą podróż ku zrozumieniu, jak drobne, codzienne nawyki mogą decydować o zdrowiu, a nawet życiu osób w moim wieku. Zacząłem szukać odpowiedzi, rozmawiać z lekarzami, czytać badania naukowe, wszystko po to, by zrozumieć, co mogło się wydarzyć. Okazało się, że Helena zmarła z powodu czegoś, co wydawało się tak banalne, zbyt gwałtownego wstania z łóżka rankiem. Jej organizm nie zdążył dostosować się do zmiany pozycji, co doprowadziło do nagłego spadku ciśnienia, zawrotów głowy, upadku i uderzenia głową o kant szafki nocnej, wypadku, którego jej osłabione ciało nie przetrwało. Czy wiesz, że twoje ciało również może być narażone na podobne ryzyko każdego poranka? Zapewne nie zdajesz sobie sprawy, jak wiele osób po 60. roku życia gwałtownie wstaje z łóżka, nie dając organizmowi czasu na dostosowanie się do zmiany pozycji. Ten prosty nawyk może okazać się zabójczy. Dr Nowak, kardiolog z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, którego odwiedziłem, wyjaśnił mi, że w trakcie snu krew gromadzi się w dolnych częściach naszego ciała. Gwałtowne wstanie powoduje, że krew odpływa z głowy, co może doprowadzić do zawrotów głowy lub omdlenia, szczególnie u osób starszych, tłumaczył, kreśląc wykresy w swoim notatniku. Po rozmowie z lekarzem zdałem sobie sprawę, jak wiele razy sam byłem o krok od podobnego wypadku. Te chwilowe zawroty głowy po wstaniu, które ignorowałem, uznając je za normalne w moim wieku, nagle nabrały nowego, złowieszczego znaczenia. Pomyślałem, ile osób każdego dnia ryzykuje zdrowie i życie, nie zdając sobie z tego sprawy. Sięgam pamięcią do poranków w domu mojej babci Jadwigi. Zawsze wstawała powoli. Siadała na brzegu łóżka, wykonywała kilka głębokich oddechów, dopiero potem ostrożnie stawiała stopy na podłodze.
Jako dziecko myślałem, że to dziwny rytuał. Dziś wiem, że była to mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie. Czy twój poranek wygląda podobnie? Czy dajesz swojemu ciału czas na adaptację? Czy może zrywasz się z łóżka, pędząc za obowiązkami dnia? Nawet jeśli teraz nie odczuwasz skutków, warto pamiętać, że nasze ciała zmieniają się z wiekiem, stając się bardziej wrażliwe na nagłe zmiany. Moja przyjaciółka Maria, nauczycielka na emeryturze z Krakowa, przez lata ignorowała poranne zawroty głowy. Myślałam, że to normalne, opowiadała mi podczas naszego ostatniego spotkania. Dopiero gdy zemdlałam w łazience i złamałam nadgarstek, zrozumiałam, że powinnam bardziej na siebie uważać. Od tamtej pory Maria stosuje trzystopniowy proces wstawania. Najpierw porusza palcami, u rąk i nóg głęboko oddycha, potem powoli przekręca się na bok, siada na brzegu łóżka, a dopiero po minucie lub dwóch ostrożnie wstaje. To zajmuje może 3 minuty, ale mogło uratować mi życie, dodała z uśmiechem. Śmierć Heleny skłoniła mnie do głębszych poszukiwań. Zacząłem analizować wszystkie poranne nawyki, które mogłyby stanowić zagrożenie. Przeszukiwałem publikacje medyczne, rozmawiałem z lekarzami, zapisywałem każdą informację, która mogłaby pomóc mi i innym osobom w moim wieku bezpiecznie rozpoczynać każdy dzień. Odkryłem, że zbyt szybkie wstawanie to tylko pierwszy z wielu błędów, które popełniamy każdego ranka. Kolejnym, równie niebezpiecznym, jest ignorowanie potrzeby nawodnienia organizmu po przebudzeniu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wiele godzin twoje ciało funkcjonuje bez dostępu do wody podczas snu? Pani profesor Kowalska, specjalistka geriatrii, wytłumaczyła mi, że podczas snu nasze ciało traci około 0,5 do 1 litra wody przez oddychanie i pocenie się. U osób starszych, gdzie mechanizmy odczuwania pragnienia są już osłabione, może to prowadzić do porannego zagęszczenia krwi, zwiększając ryzyko zakrzepów i udarów. To był kolejny moment przebudzenia dla mnie. Zdałem sobie sprawę, że mój zwyczaj sięgania po kawę jako pierwszy napój dnia mógł przez lata przyczyniać się do stopniowego pogarszania stanu mojego układu krążenia. I nie byłem w tym sam. Tysiące seniorów każdego dnia popełnia ten sam błąd. Chciałbym teraz zwrócić się bezpośrednio do ciebie. Jeśli oglądasz ten film, prawdopodobnie ty również, podobnie jak ja, zastanawiasz się nad swoimi porannymi nawykami i ich wpływem na zdrowie. Wiedz, że każda drobna zmiana może mieć ogromne znaczenie dla twojego samopoczucia i długości życia. Jeśli moje słowa trafiają do ciebie, pomóż mi dotrzeć do większej liczby osób. Daj kciuk w górę, subskrybuj mój kanał i udostępnij ten film swoim bliskim, szczególnie tym, którzy przekroczyli 60. rok życia.
Twoja prosta akcja może dosłownie uratować komuś życie. Kontynuując moją opowieść, trzecim porannym błędem, który odkryłem, była poranna kawa. Na czczo. Przyznaję, sam byłem winny tego nawyku przez większość mojego dorosłego życia. Nic tak nie pobudzało mnie do działania jak mocna, czarna kawa wypita zaraz po przebudzeniu. Podczas wizyty u gastroenterologa dr Malinowski wyjaśnił mi, jak destrukcyjny może być ten nawyk. Kawa stymuluje produkcję kwasu żołądkowego, a pusty żołądek nie ma co trawić. W rezultacie kwas atakuje ścianki żołądka, prowadząc do stanów zapalnych, zgagi, a nawet do wrzodów. Tłumaczył, wskazując na model żołądka. To tak, jakby wlewać kwas do pustego pojemnika, kontynuował lekarz. Z czasem, szczególnie u osób starszych, których błona śluzowa żołądka jest już cieńsza, może to prowadzić do poważnych problemów trawiennych, a nawet zwiększonego ryzyka rozwoju chorób nowotworowych układu pokarmowego. Wyobraź sobie, jak twój organizm reaguje każdego ranka, gdy zamiast odżywczego śniadania serwujesz mu dawkę gorzkiego naparu. Przez lata ignorujemy sygnały, które wysyła nam ciało, uczucie dyskomfortu, zgagę, niestrawność, uznając je za normę, za coś, co po prostu mija. Pan Kazimierz, emerytowany nauczyciel matematyki z Gdańska, przez 40 lat rozpoczynał dzień od kawy na czczo. Dopiero gdy trafiłem do szpitala z krwawiącym wrzodem żołądka, zrozumiałem, jak wysoką cenę płacę za ten nawyk, opowiadał mi podczas spotkania grupy wsparcia dla seniorów, którą założyłem w naszej dzielnicy. Dziś Kazimierz zaczyna każdy poranek od zjedzenia banana lub kilku orzechów włoskich, zanim sięgnie po filiżankę ukochanego napoju. To niewielka zmiana, ale czuję się jak nowonarodzony. Nie mam już bóli żołądka, sen mam lepszy, a poziom energii wyższy, dodał z błyskiem w oku. Czwarty błąd, który może mieć najbardziej natychmiastowe i dramatyczne konsekwencje, to ignorowanie porannej sztywności mięśni i stawów. Sam doświadczyłem tego na własnej skórze, gdy pewnego zimowego poranka postanowiłem szybko wstać i natychmiast zabrać się do odśnieżania podjazdu. Pamiętam ten przeszywający ból, który pojawił się, gdy schyliłem się po łopatę. Jakby ktoś wbił mi nóż w dolną część pleców. Zwijając się z bólu na zimnym, ośnieżonym chodniku, myślałem tylko o tym, jak głupi byłem, ignorując poranne sygnały mojego ciała. Czy zauważasz, jak twoje ciało zmienia się rankiem? Tę charakterystyczną sztywność, ograniczony zakres ruchu, delikatny dyskomfort przy pierwszych krokach? To nie są Drobnostki, które możesz ignorować, to istotne sygnały ostrzegawcze, których lekceważenie może prowadzić do upadków, zwichnięć, a nawet poważniejszych kontuzji. Doktor Zielińska, fizjoterapeutka specjalizująca się w geriatrii, wyjaśniła mi, że z wiekiem nasze ciało produkuje mniej mazi stawowej, naturalnego smaru dla naszych stawów. Rankiem, po długim okresie bezruchu, stawy są szczególnie sztywne i podatne na urazy. Kluczowe jest stopniowe rozgrzanie ich przed podjęciem jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Od tamtego bolesnego doświadczenia opracowałem własny rytuał porannego rozciągania, który wykonuję jeszcze w łóżku. Rozpoczynam od poruszania palcami u stóp i rąk, następnie wykonuję delikatne ruchy okrężne stopami i nadgarstkami, powoli zginam i prostuję kolana i łokcie, by zakończyć serią delikatnych skrętów tułowia. Czy możesz sobie wyobrazić, jak wiele upadków i kontuzji można by uniknąć, gdyby każdy senior poświęcił zaledwie 5 minut na podobne ćwiczenia każdego poranka? Jak wiele osób mogłoby uniknąć hospitalizacji, długotrwałej rehabilitacji, czy nawet konieczności korzystania z pomocy innych w codziennych czynnościach? Pani Krystyna, 78-letnia wdowa mieszkająca w Poznaniu, podzieliła się ze mną swoją historią podczas jednego z moich wykładów dla seniorów. Przez lata ignorowałam sztywność poranną, aż pewnego dnia, wstając szybko do dzwoniącego telefonu, upadłam i złamałam biodro. Rok rehabilitacji nauczył mnie pokory wobec własnego ciała. Dziś Krystyna prowadzi grupę porannej gimnastyki dla seniorów w swoim osiedlowym klubie. Zaczynamy dzień od rozciągania, oddychania i łagodnych ruchów. Nasze ciała dziękują nam za to lepszym samopoczuciem przez cały dzień. A ja czuję, że robię coś ważnego, dzieląc się swoim bolesnym doświadczeniem, dodała z ciepłym uśmiechem. Piąty błąd, który odkryłem, był dla mnie największym zaskoczeniem. Nieprawidłowe szczotkowanie zębów. Wydawałoby się, że to czynność, którą wykonujemy prawidłowo przez całe życie. Ale jak się okazuje, może ona mieć ogromny wpływ na nasze zdrowie, szczególnie w starszym wieku. Podczas rutynowej wizyty u stomatologa dr Wiśniewski zapytał mnie, kiedy szczotkuję zęby rano, przed czy po śniadaniu. Gdy odpowiedziałem, że oczywiście po. Spojrzał na mnie z troską i zaczął tłumaczyć coś, co zmieniło moje podejście do porannej higieny. W nocy, podczas snu, w jamie ustnej namnażają się bakterie, które produkują kwasy. Jeśli zjemy śniadanie bez uprzedniego wyszczotkowania zębów, te kwasy wraz z cukrami z posiłku tworzą mieszankę niezwykle szkodliwą dla szkliwa. U osób starszych, których szkliwo jest już naturalnie cieńsze, może to przyspieszać próchnicę. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym aspektem swojej porannej rutyny?
Większość z nas szczotkuje zęby po śniadaniu, uznając to za logiczne. Chcemy przecież usunąć resztki jedzenia. Tymczasem okazuje się, że pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić po wstaniu, jest właśnie szczotkowanie zębów i języka. Najlepiej szczotkować zęby 2 razy rano, kontynuował stomatolog. Najpierw zaraz po wstaniu, aby usunąć bakterie nagromadzone w nocy, a potem delikatnie po śniadaniu. Ale nie wcześniej niż 30 minut po posiłku, zwłaszcza jeśli jedliśmy coś kwaśnego, co mogło osłabić szkliwo. Ta rozmowa była dla mnie prawdziwym objawieniem. Przez 7 dekad mojego życia nikt nigdy nie przekazał mi tej prostej, ale kluczowej informacji. Ile szkód mógłbym uniknąć, gdybym wiedział to wcześniej? Ile zębów mógłbym zachować dłużej, gdybym zmienił tę jedną prostą rzecz? Pan Tadeusz, 84-letni sąsiad z mojego bloku, uśmiechnął się szeroko, gdy podzieliłem się z nim tą informacją podczas naszej wspólnej ławeczkowej pogawędki. Wiesz, ja tak robię od zawsze, powiedział, pokazując komplet własnych zębów, co w jego wieku jest prawdziwą rzadkością. Moja matka, która była pielęgniarką, nauczyła mnie tego. Tak często szukamy skomplikowanych odpowiedzi, nowoczesnych leków czy zaawansowanych terapii, podczas gdy rozwiązania najważniejszych problemów bywają zaskakująco proste i dostępne. Czasem wystarczy drobna zmiana w codziennych nawykach, by osiągnąć rezultaty, których nie zapewni najdroższa terapia czy najbardziej zaawansowany lek. Wróćmy teraz do początku mojej opowieści, do śmierci mojej sąsiadki Heleny. Po kilku miesiącach badań, rozmów i przemyśleń odwiedziłem jej córkę Annę, by podzielić się moimi odkryciami. Z kawą w dłoniach siedzieliśmy na tym samym tarasie, gdzie kiedyś rozmawiałem z jej matką. Wiesz, mama zawsze była bardzo energiczna i niezależna, powiedziała Anna, wpatrując się w ogród, który jej matka tak kochała. Ale miała ten nawyk szybkiego zrywania się z łóżka. Wielokrotnie wspominała o zawrotach głowy, ale zbywała je śmiechem. W moim wieku to normalne, mawiała. Czy zauważasz ten wzorzec? My, seniorzy, mamy tendencję do akceptowania dyskomfortu i bólu jako normalnej części starzenia się. Ignorujemy sygnały ostrzegawcze, które nasze ciało wysyła, uznając je za nieuniknione. A prawda jest taka, że wiele z tych dolegliwości można złagodzić lub całkowicie wyeliminować poprzez drobne zmiany. Anna przyznała, że jej matka ignorowała również potrzebę nawodnienia. Zawsze najpierw kawa, woda dopiero po południu, jeśli w ogóle, wspominała ze smutkiem. Lekarz, który stwierdził zgon, wspomniał o oznakach odwodnienia i zagęszczenia krwi, które mogły przyczynić się do upadku po zawrotach głowy. Ta rozmowa tylko utwierdziła mnie w przekonaniu, jak ważne jest dzielenie się wiedzą, którą zgromadziłem. Zacząłem od spotkań z sąsiadami, potem rozszerzyłem działania na lokalny klub seniora, aż w końcu zacząłem prowadzić wykłady w różnych miastach Polski. Za każdym razem widziałem te same reakcje: niedowierzanie, zaskoczenie, a potem wdzięczność. Jeśli czujesz, że ta wiedza może pomóc również tobie lub komuś, kogo kochasz, proszę, nie zatrzymuj jej dla siebie. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i udostępnij ten film swoim bliskim. Twoje działanie może dosłownie uratować komuś życie, tak jak wiedza, którą zdobyłem, być może uratowała moje. Pani Elżbieta z Wrocławia napisała do mnie wzruszający list po jednym z moich wykładów. Pańska prezentacja otworzyła mi oczy. Przez lata lekceważyłam poranne zawroty głowy, aż trafiłam do szpitala po upadku. Dziś stosuję wszystkie pańskie zalecenia i czuję się lepiej niż kiedykolwiek po 70. Podobnych historii otrzymuję dziesiątki każdego miesiąca. Każda z nich utwierdza mnie w to przekonaniu, że ta misja edukowania seniorów ma głęboki sens. Każda opowieść o zmianie nawyków, o poprawie samopoczucia, o uniknięciu wypadku jest dla mnie dowodem, że śmierć Heleny, choć tragiczna, nie była zupełnie daremna. Dziś, 3 lata po tamtym bolesnym poranku, moje życie wygląda zupełnie inaczej. Wstaję powoli, wykonując 3-stopniowy proces podnoszenia się z łóżka. Zawsze mam na szafce nocnej szklankę wody, którą wypijam małymi łykami zaraz po przebudzeniu. Szczotkuję zęby przed śniadaniem, a kawę piję dopiero po zjedzeniu niewielkiego posiłku. Wykonuję też serię łagodnych rozciągnięć, jeszcze leżąc w łóżku, dając moim mięśniom i stawom czas na przebudzenie się. Te proste zmiany zajmują mi może 15 minut każdego poranka, ale jakość mojego życia poprawiła się niewyobrażalnie. Mam więcej energii, mniej bólu, lepszą równowagę. Czy zdajesz sobie sprawę, że podobne efekty możesz osiągnąć również ty? Bez drogich leków, skomplikowanych terapii czy ryzykownych zabiegów? Wystarczy wprowadzić kilka prostych zmian w porannej rutynie, by znacząco podnieść jakość życia i zredukować ryzyko poważnych wypadków czy problemów zdrowotnych. Doktor Jankowski, geriatra z wieloletnim doświadczeniem, powiedział mi podczas jednego z wywiadów: gdyby wszyscy seniorzy w Polsce wprowadzili te 5 zmian w swojej porannej rutynie, moglibyśmy zredukować liczbę upadków o co najmniej 30%, a hospitalizacji związanych z problemami układu krążenia o około 25%. To więcej niż osiągamy poprzez farmakoterapię. Kończąc tę opowieść, chciałbym podzielić się jeszcze jedną refleksją. Śmierć Heleny była dla mnie bolesnym przebudzeniem, ale też początkiem nowej drogi. Drogi dzielenia się wiedzą, która może ratować życie. Z każdym wykładem, z każdym nagranym filmem czuję, że nadaję jej śmierci głębszy sens. Nie mogę cofnąć czasu dla Heleny, ale mogę pomóc tysiącom innych seniorów uniknąć podobnego losu.
I chociaż czasem czuję się zmęczony, gdy podróżuję po kraju z wykładami, wystarczy jeden list z podziękowaniami, jedna historia o unikniętym wypadku, by przypomnieć mi, dlaczego to robię. Jeśli ta opowieść trafiła do ciebie, proszę, nie ignoruj jej. Wprowadź te proste zmiany w swoim życiu. Podziel się tą wiedzą z bliskimi. Pomóż mi dotrzeć do jak największej liczby osób. Każde udostępnienie, każda subskrypcja, każdy komentarz przybliża nas do celu bezpieczniejszego, zdrowszego życia dla polskich seniorów. Pamiętaj, że troska o zdrowie nie zaczyna się od wizyty u lekarza czy zażycia tabletki. Zaczyna się od pierwszych minut po przebudzeniu, od świadomych wyborów, które podejmujesz każdego poranka. W tych drobnych, codziennych decyzjach kryje się sekret długiego, aktywnego i szczęśliwego życia.